Witam serdecznie na kanale Moje Edc i dzisiaj zapraszam Was do pierwszego odpakowania z cyklu 2024 rok z... No właśnie z kim? Ubiegły rok, czyli 2024, przepraszam, był rokiem z Jesperem Voxnäsem, a ten nowy 2025 rok będzie rokiem. Czy tu gdzieś jest jakaś informacja? Chyba nie za bardzo. Musicie chwilę poczekać. O, myślę, że to już wiele Wam powie. Tak, będzie rokiem z Ostap Helem, czyli naszym polskim knife makerem, polskim knife designerem. Stwierdziłem, że w tym roku, jeśli chodzi o ten taki wiodący cykl, to poświęcę go właśnie jemu. A tutaj macie jeden, moim zdaniem chyba jeden ze słynniejszych projektów autorstwa Ostap Hela, czyli Bestechman Dandy. I jest to wersja, można powiedzieć, taka bardziej nietypowa, ponieważ wykonana ze stali, jeśli chodzi o głownię oczywiście, ze stali MagnaCut. Tutaj przez Bestecha, Bestechmana nazwana M-Cut. Tak więc będzie ten najbliższy rok 2025 poświęcony Ostap Helowi. Skąd taki wybór? Bo w filmie z ostatnim odpakowaniem noża projektu autorstwa Jespera Voxnäsa pytałem Was o Wasze sugestie, tam pojawił się m.in. Justin Lindquist, ale tak sobie myślałem, stwierdziłem, że chyba od samego początku byłem za tym, żeby jednak zdecydować się na jakiegoś polskiego knife makera i z racji tego, że chociażby na CEKę 2024 było ogłoszone, że Knives.pl będą mieć swój nóż produkowany przez firmę Bestech i jest to nóż projektu, wspólnego projektu Ostap Hela i Brr Knives. Mam nadzieję, że tych R dobrze powiedziałem. Więc stwierdziłem, że to będzie też dobry taki dodatkowy powód, żeby właśnie ten nóż również nabyć. Ostap Hel, tak jak wspomniałem wcześniej, jest dosyć płodnym knife makerem, knife designerem, projektantem noży, może po polsku. Współpracuje z wieloma firmami. Też tutaj myślę, że jest większe pole do pokazania Wam jego twórczości, jego projektów, ponieważ też jeśli chodzi o rozstrzał cenowy, są to i budżetowe propozycje w okolicach tam powiedzmy 200-300 zł i trochę droższe i też bardzo drogie. Na przykład jest model od Bestecha, nie pamiętam niestety nazwy, ale on tam jakieś 1500 kosztuje. Też bardzo ładny, ciekawy model, więc ten rozstrzał cenowy jest dosyć spory. Do tego dochodzą jeszcze również inne rzeczy, które Ostap Hel projektuje, jak chociażby łomy, jakieś mikronarzędzia, ostatnio taki, nie wiem, organizer do kluczy zrobiony dla CVV, więc jest tego sporo. No i jeszcze oczywiście jest też jego autorski projekt, który wykonuje to już customowo, własnoręcznie, czyli jeśli nie przekręcę nazwy, Mjolnir, którego też miałem okazję sobie zobaczyć właśnie na cekę. Nie wiem, czy ostatecznie zdecyduję się na zakup tego, ponieważ raz, że to jednak sporo kosztuje, a dwa, że jest to taki, nie wiem, pocket toy z języka angielskiego, ale to zobaczymy. Zobaczymy, to jest pieśń przyszłości, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Aha, no i to, co tutaj widzicie, możecie się zastanawiać, no dobra, dlaczego zaczynam od drugiego Dandy, skoro mam już tego. No, z tego prostego względu, że jeśli ktoś nie ogląda odpakowania tej wersji Bestechmana Dandy, zrobionego tutaj w kooperacji z Foldermanią, no to to jest mój pułkownik, który po prostu nie będzie używany. Został użyty teraz do odpakowania tej przesyłki i na tym będzie koniec. Nie chcę go używać, chcę go sobie zachować w takiej idealnej formie, mimo tego, że jest to nóż budżetowy, który kosztował tam trochę ponad 200 zł, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że jest to wersja limitowana, sygnowana tutaj Foldermanią z różnymi dodatkami, która przyszła z różnymi dodatkami, więc tego się trzymamy. A tutaj mamy wersję do pracy, do robienia, do testów, bo jeszcze Bestechmana Dandy nie testowałem. Zrobiłem recenzję bodajże chyba 2 lata temu w wersji mini, albo może nawet nie, w zeszłym roku? W zeszłym roku albo 2 lata temu jakoś tak. Zrobiłem test i recenzję wersji mini, ale full size'a jeszcze nie robiłem, a stwierdziłem, że skoro jest ta wersja w skali Magna w stali MagnaCut, no to tutaj zdecyduję się właśnie na ten model. To jest ostrości jeszcze. Mało co bym zapomniał. Zobaczmy. No. Tutaj żadnych zastrzeżeń mieć nie mogę.
Sami widzicie. Idzie jak przez masło. I to jeszcze rozgrzany nóż przez masło. Więc tak to się prezentuje, jeśli chodzi o to odpakowanie. Przypomnę, Bestech Man Dundee, wersja w stali MagnaCut. No i jest to pierwsze odpakowanie z tegorocznego cyklu rok 2025, rok z Ostap Helem. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.